Bardzo dużo osób używa tych chińskich bębenków do mycia łusek. Zobaczcie, co się z nim stało. Teraz wam pokażę taki krótki filmik ku przestrodze, jak nie doprowadzić do takich właśnie efektów. Bęben jest cały spękany. Nie spadł mi na ziemię, nie przywaliłem nim o futrynę. Zrobił mi się tutaj po prostu taki osad od, od wewnątrz. No normalna rzecz. No i wpadłem na genialny, zajebisty pomysł, że przetrę to denaturatem. Nasączyłem papierek denaturatem, przetarłem te ścianki, no i ukazała mi się w magiczny sposób taka fajna mozayczka. Nie mogłem w to uwierzyć, no wyglądało to jak jakaś magiczna sztuczka, po prostu znikąd pojawiają się takie pęknięcia. A ten bęben już spisałem na straty. Wprawdzie tych pęknięć, te pęknięcia nie są wyczuwalne tutaj na zewnętrznej stronie, więc może coś z niego będzie. Ale i tak jest już uszkodzony, dlatego przetrę go jeszcze raz, żeby zademonstrować i pokazać to zjawisko, co denaturat robi z tym plastikiem. Cholera, same tragedie. Najpierw pękł mi dekiel, a dzisiaj zniszczyłem bęben. Także proszę Państwa, ku przestrodze. Denaturat to prawdziwe zło. Załatwił niejednego, no i załatwił mój bęben polerski.